K jeden do sześćdziesięciu kilogramów. Runda pierwsza. Oj, niestety tutaj poślizgnął się zawodnik ochroniarz. Poprawione i wracamy do walki. Tutaj taki zamaszysty ten lewy sierpowy od Henryka.
Tak, na tą chwilę widzimy, że tutaj pokaz siły. No, panowie dużo siły wkładają w te kopnięcia i w te ciosy. Chcą ustawić sobie nieco przeciwnika na dalsze minuty pojedynku. Dlatego też często wpadają po tych ciosach do klinczu.
Dokładnie tak, prawie każda wymiana tutaj kończy się klinczem.
Teraz ładny front kick w wykonaniu Henryka.
Ucieka tutaj z tego narożnika Henryk. Koniec rundy pierwszej. I rozpoczynamy rundę drugą.
Od razu mocniejsze te wymiany.
Oj, tym razem zdecydowanie inaczej się to rozpoczęło. Henryk na, napiera do przodu.
O!
Te sierpy doszły, no.
No. No, postawili panowie na dłuższe wymiany w tej drugiej rundzie. Mimo tego klinczu dalej atakują.
No i myślę, że też uaktywnił się tutaj w tej drugiej rundzie Kamil. Tak jak w pierwszej każdy atak był praktycznie wyprowadzany przez Henryka, teraz
Lewy sierpowy tutaj doszedł od Kamila.
również Kamil inicjuje ataki. Och, ładny ten lewy sierp.
I oddaje tym sam Kamil. Kolano tutaj niestety, niestety doszło trochę za nisko.
No takie rzeczy oczywiście się zdarzają, zwłaszcza w klinczu, podczas dynamicznych wymian kolanami.
Bardzo często tutaj Kamil rozpoczyna swoją akcję frontem. Niestety nic później za tym nie idzie, ale może teraz. dziesięć sekund do końca rundy.
dziesięć sekund. Pojedynek bardzo bliski, także tutaj panowie nie mogą być pewni swoje, swojego zwycięstwa na kartach punktowych. Ładny, taki szybki lewy sierp w wykonaniu Kamila.
Tak, upomnienie od sędziego e, dla Kamila. K jeden nie możemy łapać nogi.
Problem z kaskiem.
Ręce wysoko i przyspiesz to. Heniek, przyspiesz to i prawy low. Dawaj, dawaj. Ręce wyżej. Prawy low.
Och, ten high kick przeleciał przed nosem Henryka.
Ale musi nieco wyżej trzymać Henryk ręce, kiedy atakuje, ponieważ ten lewy sierp w wykonaniu Kamila bardzo często właśnie odchodzi, dochodzi do celu.
I znowuż uderzenie niedozwolone. Ma tutaj chwilę na oddech Kamil. Och, ten lewy sierp tutaj doszedł Henryka.
I po raz kolejny. Tak, bardzo ładny to jest długi ten lewy sierp.
Wielkie brawa. Najmłodsi w stawce. Panowie, zakładamy rękawice, mamy dogrywkę.
Mamy dogrywkę, czyli sędziowie nie byli w stanie ocenić, kto w tym pojedynku jest lepszy. Także zakładamy rękawice ponownie i będzie...
No bardzo ciekawie. Kamil tu zaczyna kopnięciem.
To już nie ma co kalkulować, tutaj trzeba pokazać, że się jest lepszym zawodnikiem, że zostało więcej sił. Bardzo dobry high kick w wykonaniu Henryka.
Łoż tutaj niczym w Muay Thai próbował.
Tak, ale oczywiście jest to akcja niepunktowana. Ale tutaj... O, po raz kolejny.
Ależ piękny lewy sierp.
Dobry lewy sierp.
Ależ tutaj...
No!
Nie wiem, czy to szło to kolano, ale no, no z pewnością było to widowiskowe.
Tutaj to obalenie oczywiście też nie będzie w żaden sposób punktowane.
Ale widać, że, że zawodnicy już przestają kalkulować. Szukają swojej wygranej.
No nieco więcej sił wydaje się zachował Kamil.
Ostatnie dziesięć sekund tego pojedynku, proszę Państwa.
I po raz kolejny Kamil przychodzi jako pierwszy do ataku w tej dogrywce. Ładne kolano. No i to już na pewno jest koniec.
Jeszcze raz wielkie brawa. A decyzją sędziów w walce numer cztery K jeden sześćdziesiąt kilogramów zwycięża Kamil Paszenda!